W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam smartfony, które aktualnie moim zdaniem są jednymi z najbardziej opłacalnych, jakie znajdziecie w sklepach. W zestawieniu umieściłem propozycje dosłownie dla każdego, zarówno te budżetowe, jak i ze średniej oraz nieco wyższej półki cenowej. Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Aby nie przegapić kolejnych takich rankingów, koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujcie nasz kanał. A tymczasem bez zbędnego przedłużania, szykujcie popcorn i przekonajcie się, jakie telefony dla Was dzisiaj przygotowałem. Zaczynamy od modelu, który można kupić za około 500 zł. Przysłowiowe 5 stówek, a zatem jest to absolutnie budżetowa konstrukcja. Mowa o Xiaomi Redmi 9C. Pojawił się on w ofercie polskich sklepów całkiem niedawno, bo w połowie września tego pamiętnego 2020 roku. Propozycja niezwykle ciekawa, szczególnie jak na tę półkę cenową. Na froncie znalazł się ekran o przekątnej 6,5 cala i rozdzielczości HD+. Jest to bez większych niespodzianek matryca IPS, ale o maksymalnej jasności 400 nitów. Dzięki temu ekran powinien być czytelny nawet w słoneczne dni. Nad wyświetlaczem w wycięciu w kształcie kropli wody znalazła się kamera selfie. Ta ma rozdzielczość 5 megapikseli ze wsparciem dla HDR. Z tyłu znalazła się z kolei wyspa aparatów. Główny ma matrycę o rozdzielczości 13 megapikseli. Drugim tylnym oczkiem jest dedykowany obiektyw makro o rozdzielczości 2 megapikseli. Wszystko to działa w oparciu o procesor MediaTek Helio G35 oraz zaledwie 2 GB pamięci operacyjnej, ale na więcej w tym budżecie raczej nie ma co liczyć. Na wasze dane zostało przewidziane natomiast 32 GB, które można jednak rozszerzyć za pomocą karty pamięci. Całości dopełnia duża bateria 5000 mAh z ładowaniem o maksymalnej mocy 10 W, oczywiście przewodowym. A teraz najlepsze. Funkcja, która nie jest dostępna nawet w dużo droższych telefonach, ale tutaj w Xiaomi za 500 zł się znalazła, a mianowicie moduł NFC do płatności zbliżeniowych. Moim zdaniem to jest killer w tej cenie. Podwajamy budżet i teraz propozycja do 1000 zł. Na szczególną uwagę tutaj moim zdaniem zasługuje model Galaxy M21. Ten smartfon zdążył już zaskarbić sobie sympatię wielu osób, co zresztą widzieliśmy po komentarzach pod naszymi filmami. Na froncie znalazła się matryca Super AMOLED o rozmiarze 6,4 cala. Wszystko działa w oparciu o procesor Exynos 9611, który o dziwo jest całkiem wydajny. Tym, co z pewnością zadowoli wiele osób, jest pojemna bateria. Ma ona bowiem aż 6000 mAh i obsługuje ładowanie o mocy 15 W. Ładowanie jest oczywiście realizowane przez port USB-C, jednak nie zabrakło tutaj także dedykowanego gniazda słuchawkowego. Z tyłu swoje miejsce ma zestaw trzech kamer oraz czytnik linii papilarnych. Z kolei z przodu znalazła się pojedyncza kamera selfie w niewielkim wycięciu w kształcie kropli wody. Kamerka ma rozdzielczość 20 megapikseli. Ten telefon szczegółowo opisaliśmy na naszej stronie technostrefa.com, dlatego zainteresowani powinni po szczegóły zajrzeć właśnie tam. Vivo Y70 to ciekawa propozycja w budżecie niewiele ponad 1000 zł. Model charakteryzuje niebanalny design i zaawansowana specyfikacja jak na tę cenę.
Bo jest on przystosowany do szybkiego ładowania dzięki 33W ładowarce Vivo Flash Charge, dołączonej oczywiście do opakowania. Telefon wyposażono w główny aparat o rozdzielczości 48 megapikseli ze światłem f1.8, który ma dedykowany tryb nocny i możliwość nagrywania filmów w 4K. Pod wyświetlaczem również AMOLED o przekątnej 6,4 cala i rozdzielczości Full HD+, umieszczono czytnik linii papilarnych. Smartfon ma 8 GB pamięci RAM i 128 GB pamięci wewnętrznej, a sugerowana cena detaliczna to zaledwie 1099 zł. Warto jednak wspomnieć, że do 23 grudnia trwa promocja, dzięki której kupując model Y70 możecie otrzymać w prezencie słuchawki Vivo Wireless Sport. Wystarczy zarejestrować się na stronie i wypełnić formularz, załączając dowód zakupu. Link do szczegółów znajdziecie w opisie pod tym filmem, a zapraszam Was także do dedykowanego filmu na temat tego modelu, w którym dowiecie się wszystkich, wszystkich szczegółów właśnie na temat tego urządzenia. Dzisiejszy film powstał dzięki sieci Plus, która jest partnerem właśnie tego odcinka. W cenie 1899 zł możecie już dorwać smartfon obsługujący nowy standard 5G, także w sieci Plus, która oferuje dedykowane pasmo dla 5G. Dzięki temu tak naprawdę oferuje najszybsze prędkości. Motorola G 5G Plus, całkiem dziwna nazwa, ten smartfon oferuje ekran LCD o przekątnej 6,7 cala i co ważne o odświeżaniu 90 Hz. Na froncie zamontowano dwa aparaty do selfie, główny rozdzielczości 16 megapikseli oraz obiektyw szerokokątny. Dzięki temu można ustawiać całkiem śmieszne tapety na tym telefonie, bo ma takie dwa oczka na froncie. No, dla fanów estetyki coś interesującego. Z tyłu ponownie spotkacie aparat 48 megapikseli z matrycą quad pixel, czyli taką, która Wam z 4 pikseli robi jeden, żeby więcej światła absorbował ten aparat. No i mamy także dodatkowe oczka, szerokokątny aparat, makro, no i sensor głębi do trybu portretowego. Łączność 5G i odpowiednią wydajność zapewnia z kolei procesor Snapdragon 765G. Ten wspierany jest przez 6 GB pamięci RAM. W smartfonie zamontowano także dużą baterię 5000 mAh, która powinna pozwolić na użytkowanie tego smartfona przez 2 dni, bez dostępu do ładowarki, ale kiedy się rozładuje, to w pudełku macie ładowarkę Turbo Power o mocy 20 W. Na naszym kanale znajdziecie dedykowany film, w którym szczegółowo omawiamy właśnie ten model, a więc zainteresowanych Moto G 5G Plus odsyłam właśnie tam. Ten smartfon możecie zakupić również w sieci Plus, na przykład w ofercie abonamentowej, gdzie dostajecie 72 GB internetu na miesiąc, a także nielimitowane rozmowy, SMS-y i MMS-y. To jeszcze nie wszystko, bo w ramach promocji możecie otrzymać także wyjątkowy serwis muzyczny Tidal bez opłat przez 24 miesiące. Warto dodać, że kupując Motorola Moto G 5G Plus właśnie w sieci Plus dostajecie za 1 złotówkę dodatkowo w zestawie bezprzewodowe słuchawki Motorola Escape 220. Oppo Reno 4Z 5G to rodzynek wśród tej serii smartfonów. Jego wygląd znacznie odbiega od innych przedstawicieli właśnie Oppo Reno 4 tej całej serii. W Reno 4Z 5G znalazła się matryca LCD IPS o przekątnej 6,5 cala i superpłynnym odświeżaniu, uwaga, 120 Hz.
No, większość osób często na to teraz zwraca uwagę. Zresztą ja też lubię te szybkie, płynne ekrany. Konstrukcja jest pozbawiona zagięć, czyli ekran jest w całości płaski. Nie zabrakło tutaj także podłużnej dziurki na podwójną kamerkę do selfie. Z kolei czytnik linii papilarnych, jako że jest to ekran LCD, został zintegrowany z przyciskiem zasilania. Sercem modelu Reno 4 Z 5G jest procesor MediaTek Dimensity 800 5G, który naturalnie zapewnia obsługę sieci 5G. Bardzo dużo tych 5G się tutaj pojawiło, ale o to w tym wszystkim chodzi. Ten procesor wspiera 8 GB pamięci operacyjnej oraz 128 GB na Wasze dane. Jeżeli chodzi o baterię, to mam tutaj 4000 mAh oraz ładowanie szybkie o mocy 18 W. Ten model będzie naprawdę dobrym wyborem dla wszystkich entuzjastów nowych technologii, którzy niespecjalnie przejmują się jakością zdjęć, gdyż nie stoją ona na super wysokim poziomie, ale jednocześnie chcą kupić niedrogi telefon z takimi cudami jak właśnie ekran 120 Hz, łączność 5G czy wydajny procesor. A ten wydajny procesor może się przydać do gamingu, bo ten telefon może być naprawdę niezłą maszyną do grania, zarówno tego mobilnego, jak i w chmurze. Więcej o Reno 4 Z 5G możecie przeczytać na naszej stronie technostrefa.com. Zapraszam Was tam serdecznie właśnie do lektury, jeżeli jesteście zainteresowani tym smartfonem. Smartfon Oppo Reno 4 Z 5G możecie również zakupić w atrakcyjnej ofercie abonamentowej sieci Plus. Za około 2500 zł dostaniecie Xiaomi Mi 10T Pro 5G, czyli tańszą wersję flagowego Mi 10. Plecki i front zostały wykonane ze szkła Gorilla Glass 5 i zostały przedzielone aluminiową ramką, także jakość wykonania naprawdę na wysokim poziomie. Telefon jednak zdecydowanie do najmniejszych nie należy. Ekran bowiem ma przekątną 6,67 cala, ale ma także niestety sporą wagę, bo waży aż 218 gramów. Zastosowano tutaj flagowy procesor Snapdragon 865, co najważniejsze z modemem 5G do obsługi tej sieci najnowszej generacji. Z kolei ekran wykonano w technologii LCD, która ma całkiem niezłą jasność, no i oczywiście to płynne odświeżanie, ale tutaj naprawdę, naprawdę najszybsze w tym rankingu, bo aż 144 Hz, więc ten smartfon stworzono do gamingu. Czytnik linii papilarnych zintegrowano z kolei z przyciskiem zasilania. W przypadku aparatów nie jest to poziom flagowców, ale jest całkiem nieźle. Główny aparat, jaki znalazł się na pleckach tego smartfona, ma 108 megapikseli i optyczną stabilizację. Do tego szeroki kąt i kamera makro. Jest też całkiem niezła kamerka selfie, 20 megapikseli ze światłem f2.2. W serii T chodzi o wydajność. No i właśnie flagowy procesor Snapdragon w połączeniu z super szybkimi pamięciami pokazuje, na co stać ten telefon. Zarówno jeśli chodzi o codzienne zadania i przewijanie treści na ekranie, właśnie po to są te 144 Hz, no i oczywiście przydaje się to również w grach. Tutaj bez najmniejszego problemu można ustawić maksymalne detale, wciąż ciesząc się ultra płynną rozgrywką. Na to wszystko musi pozwolić całkiem pojemna bateria, a w modelu Mi 10T Pro ma pojemność dokładnie 5000 mAh, a w pudełku jest też szybka ładowarka 33 W. O Xiaomi Mi 10T Pro robiliśmy dedykowany film, dlatego zainteresowanych zapraszam do obejrzenia właśnie tego materiału. Xiaomi Mi 10T Pro 5G dostępny jest także w sieci Plus, oczywiście z dostępem do sieci 5G. Ostatnim smartfonem w dzisiejszym rankingu jest ten model, czyli Galaxy S20 FE 5G, który zamyka się w budżecie do 3500 zł. Droższych telefonów dziś już Wam nie pokażę, bo ja uważam, że S20 FE zapewnia wszystko to, co każdy, nawet zaawansowany użytkownik potrzebuje. Ten model to jedno z największych pozytywnych zaskoczeń 2020 roku. Na szczególną uwagę zasługuje zastosowanie nie koreańskiego, a amerykańskiego układu Snapdragon 865. Na froncie znalazł się ekran Super AMOLED w rozmiarze 6,5 cala z rozdzielczością Full HD+, i co ważne, tutaj również super szybką częstotliwością, w tym przypadku 120 Hz. Na górnej krawędzi została centralnie umieszczona kamerka do selfie w rekordowo małym otworze, to trzeba Samsungowi przyznać. I jest ona naprawdę dobra, bo ma rozdzielczość 32 megapiksele, no i może nagrywać w 4K, a to się rzadko zdarza, żeby smartfon kamerką selfie nagrywał w 4K. Z tyłu znalazły się trzy aparaty, które radzą sobie naprawdę dobrze w każdych warunkach. Ekran chroniony jest przez szkło Gorilla Glass 3 i to jest akurat spoko, bo ono się mniej rysuje niż Gorilla Glass 5. Natomiast z tyłu mamy plastikowe plecki, czyli tworzywo sztuczne, które również o dziwo się wcale tak łatwo nie rysuje. I oczywiście całość przedzielona jest aluminiową ramką, ale na szczęście smartfon cały czas ma normę IP68, czyli jest wodo- i pyłoszczelny, a także obsługuje ładowanie bezprzewodowe o mocy 15 W. Wbudowana bateria ma pojemność 4500 mAh i powinna wystarczyć w zupełności na cały dzień pracy. Na koniec przypominam, że wszystkie zaprezentowane dziś smartfony obsługujące sieć 5G możecie nabyć w sieci Plus. W tej ofercie otrzymacie duży pakiet internetu, nielimitowane rozmowy, MMS-y i SMS-y oraz prezent w postaci serwisu Tidal bez opłat na 24 miesiące. Co więcej, jeśli zdecydujecie się na zakup dowolnej oferty abonamentowej w Plusie do początku stycznia 2021 roku, to w standardzie otrzymacie dostęp do sieci nowej generacji 5G przez cały okres trwania umowy. Co ważne, Plus cały czas powiększa zasięg sieci nowej generacji. Od 30 listopada 2020 roku w zasięgu 5G jest już 5 milionów osób, a w 2021 roku ma być to aż 11 milionów klientów. Wszystkie szczegóły ofert ze smartfonami 5G znajdziecie w opisie pod filmem. I to by było na tyle. To wszystkie smartfony, które Wam chciałem pokazać, jeśli chodzi o te naprawdę opłacalne modele na koniec 2020 roku. Jeżeli oglądacie ten film przed świętami, to ja oczywiście jako smerfowy, technostrefowy Mikołaj chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, który z tych telefonów zaprezentowanych Wam się najbardziej podobał oraz czy macie może inne propozycje właśnie w różnych budżetach, które tutaj zaprezentowałem, czyli od 500 zł do aż 3500 złotych. Także do wyboru, do koloru, decydujcie, który telefon jest najfajniejszy, albo dla Was, albo w prezencie dla kogoś bliskiego. Sprawdźcie ofertę Plusa, która jest W linku pod tym filmem, dzięki Plusowi ten film powstał, a tymczasem subskrybujcie nasz kanał, zostawiajcie łapkę w górę, no i oczywiście wpadajcie także na naszą stronę technostrefa.com. To by było na tyle, mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się, pa pa!